Gdy patrzę na ciebie, świat zwalnia krok, jakby wiedział, że jesteś wszystkim. Twoje imię noszę w myślach co noc, jak obietnicę bez końca, jak dom, do którego zawsze wracam. Kocham cię bardziej niż umiem to rzec, bardziej niż czas pozwala. Każdy mój dzień zaczyna się tobą i tobą się kończy, bo tylko przy tobie jestem sobą. Twoje dłonie uczą mnie prostych prawd, że miłość nie musi krzyczeć, wystarczy jeden cichy znak, jedno spojrzenie, by serce znalazło swoje miejsce. Kocham cię bardziej niż umiem to rzec, bardziej niż czas pozwala. Każdy mój dzień zaczyna się tobą i tobą się kończy, bo tylko przy tobie jestem sobą. Gdybyś wiedziała, jak bardzo chcę chronić twój każdy smutek, oddałbym noc i poranek też, byleś się uśmiechała, byleś wierzyła w nas. Kocham cię bardziej niż umiem to rzec, bardziej niż czas pozwala. Każdy mój dzień zaczyna się tobą i tobą się kończy, bo tylko przy tobie jestem sobą. Nie obiecuję złotych dni, ani dróg bez zakrętów, obiecuję tylko siebie, swoje serce i miłość, która nie odejdzie. Kocham cię bardziej niż umiem to rzec, bardziej niż czas pozwala. Każdy mój dzień zaczyna się tobą i tobą się kończy, bo tylko przy tobie jestem sobą. Gdy przyjdzie cisza i zmęczenie lat, ja wciąż będę blisko, bo wybrałem ciebie raz i wybieram codziennie bez wahania, bez strachu. Kocham cię bardziej niż umiem to rzec, bardziej niż czas pozwala. Każdy mój dzień zaczyna się tobą i tobą się kończy, bo tylko przy tobie jestem sobą.